No dzień dobry, o widzieliście. Ale ogółem, o, pokazałem. A znów pokazałem właśnie film, co mi wysłała Asia Basia. No, że będą zaręczyny. A, a Krzysztof mówi tak, ona weźmie pierścionek i wygoni ciebie, powie do widzenia, papa. Tak właśnie Krzysztof mówi.
O, kurwa.
I można spokojnie śniadanie zrobić i zjeść.
Nie mogę z tym telefonem posługiwać się. Już znowu zablokował. Jasuśko. Znowu zablokował. Ten telefon. Brak karty SIM. Karta leży. Jest wiadomo karta. Kurczę.
Proszę się nie odzywać. Ty lubisz nagrywać, o, ty lubisz nagrywać, uciec do kibla i na mnie gadać. I na wszystkich gadać.
Ja, ja nie nagrywam.
A w kiblu nie nagrywałeś, jak ja lajta robiłem. Heh, kur...
Teraz.
No to widzicie sami.
Teraz dobrze.
O. To dobrze, o tutaj jeszcze o dwie patelnie i całe to wszystko. Co moje, to będę zabierał. I nie będę kupywał, kurwa.
O, jest.
Właśnie.
Ty kupiłeś o placki ziemniaczane, to ogółem sam. Wszystko sam. Co kupujesz, to se.
Są placki na patelni dwie sztuki.
Tak, dwie sztuki. Ciekawe gdzie.
Na patelni jeden, drugi le, le, leży z boku.
To dla ciebie. To twoje, a nie moje. Bo powiesz, że ja ci zabieram. Ja wolę żółtym serem zrobić sobie kanapki. Tak, kupiłem lodówkę i ty tak tą lodówkę szanujesz, że po prostu sobie zamraźnik otwórz, tam zobacz, co tam się ogółem dzieje.
Ja zo- zobaczę. Zobaczę.
No właśnie, zobaczę, to ty zapłaciłeś za nową lodówkę. O. Śniadanie. Nie, tu nie można spokojnie nic robić.
Nawet do siostry, kurwa, siostrzyczka się nie odzywa.
Masz pieniądze, żeby zapłacić?
Kalendarz ma na palcach.
A nie, ja pytam się, masz pieniądze, żeby zapłacić?
Na pięciu. Jacusiek zapłaci.
A, widzicie?
Tak. On ma moje pieniądze. Ja mówię, kiedy pani przyjdzie teraz? Zaraz czekaj pani, ja, panie, ja telefon dostanę, tam mam kalendarz. A później, pie, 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 kalendarz to. Ja, ja powiem dla niej, jak ona dziś przyjdzie. Pani, proszę pokazać mnie kalendarz. Natychmiast. Gdzie pani ma kalendarz? W dupie? Oto kalendarz?
O.
Dobry kalendarz ma pani.
Słyszeliście?
No właśnie, ja jem spokojnie, a ty kurwa tą kurwę swoją jadaczkę kurwa krzyczysz.
Kalendarz to ma długopis, długopis, kalendarz i patrzy się, aha.
Dobra, słuchajcie ogółem.
Dzisiaj jest niedziela.
A potem się dziwicie, że to się dzieje.
Poniedziałek, wtorek, środa. I się zapisuje. Wizyta u Kononowicza. I patrzy się w domu. I jedzie się. Wypadł w niedzielę. Zobaczymy, jak ona czy ona gdzieś przyjedzie. A Jacuszko nie odbiera. I nie może się dozwonić.
Jest rano, śpi jeszcze.
O, rano! Pół do jedenastej, rano. <laughs> Rano śpi.
On, on całymi dniami pracuje, od poniedziałku do pracy. A ty siedzisz w domu ogółem.
W, w niedzielę też pracuje. W sobotę też pracuje.
O. Ciekawe gdzie.
No właśnie, o dobrze powiedziałeś. Teraz brawo.
No gdzie? W domu jest.
Brawo powiedziałeś. Choć raz szczerze powiedziałeś. Nie wiadomo gdzie pracuję. Choć raz szczerze powiedziałeś.
No w niedzielę gdzie pracuje?
A w sobotę gdzie pracuje?
W domu jest. No był tutaj wczoraj.
No. Na łóżku był.
To na łóżku? U ciebie? Na łóżku?
Nie. U siebie. Mówił, że maślanki przywiezie. Wiezie. Dzwonić się nie można. Król hrabia. Król hrabia. Mam... Proś się na kolanach, musisz się prosić się. Hrabia powiedział. Co ja, świnie, czy co ja mam się prosić się? Ja mu powiem. Powiedziałem, że ja mam się prosić się. Kurwa, ja świnie, czy co w chlewie? Czy ty zwariował Jacuś? Placuś?
Ale przepraszam bardzo, czy ty musisz non stop przyklinać?
A jak ty, jak ja nagrywam, przeklinasz?
Ja przyklinam? To właśnie ty do, do tego dążysz, żeby...
Ja wszystko dążę.
No widzicie, to zobaczcie ogółem, jak ono wygląda.
No i widzicie.
No zobaczcie.
Zakaz pokazywania mnie.
No.
Zakaz pokazywania. Pokazałeś, to będzie na, na YouTubie, będzie zbanowany. Od razu będzie zbanowany.
O! Słyszeliście? Ty będziesz na...
Od razu. To masz wykazować film.
Patrz, chcesz zobaczyć? Zaraz kurwa na, nagram kutasa i zaraz wrzucę na twój kanał, kurwa.
Postaw moją kamerę.
Je, jebany kurwa konfidencie.
Ja też nagram i wrzucę na twoją kamerę.
To nagrywaj.
Też. I masz major kanał.
Tak, sram.
Tak. No jak zawsze się to do kibla lecisz i walisz.
Mm. Właśnie mało, kurwa, nie wyżygałem się, kurwa.
Ja też jak, jak zawsze się to walę. Ja nie mówię, że nie walę. Każdy wali. A nie będę mam, mam spodnie walić?
O, widzieliście? Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję dla tego człowieka. Właśnie on sam powiedział. O, będę robił, żeby ci zbanowali, a ani teraz dziesięciu złotych nie dostaniesz ode mnie.
Bo, bo chciałeś kamerę rozbić. I nagrać.
Nie ro- jak rozbić?
I nagrać. Film chciałeś nagrać z kutasem swoim.
To jak ty powiedziałeś wcześniej, przepraszam bardzo, że ja, ja cię ogólnie zbanuję tobie.
Ja, ja tylko powiedziałem, że będziesz zbanowany, a,
Ciebie cię zbanuję, tak powiedziałeś. O, że nagrałem, o, Kononowicz na chwilę.
a, a nie zrobię tego. Bo ja, bo ja nie durny.
Co? Jak nie durny? O, ludzie właśnie słyszeli, temu trzeba jak najszybciej.
Ja nie durny.
Właśnie w poniedziałek będę dzwonił do dzielnicowej i powiem, że wybieram się. Właśnie. Jedna osoba będzie mnie wiozła.
Jacuszko będzie wieść. Ja powiem kto.
A co, nie może nie...
I będziesz świadkiem.
A co?
No.
Ja rozmawiałem, będzie świadkiem.
No. Ja, ja nagram to. Na kamerze zaraz.
Co nagrywaj.
No. Nagram. Jeszcze mówił, Jacuszko, o! Może to twoje pchły i wszy. A kurwa, piesek skoczył. Dlaczego wyjebała siostrzyczka? Może czuła pchłę albo pse jeszcze. Po psie. Kurwa, a jak jamy pokopał.
To jak wszy pły, to temu ja najszybciej muszę się stąd, kurwa, pozbyć, bo tu może łażą, może gryzą.
Jak Jacuszko psa, jak ja, ja, Jacuszko psa przyprowadzał swego. Aronka. Jak chodzą, chlapał się. Zamiast pić, to chlapał się.
No widzicie. Takie to śniadanie. O, niedziela, takie śniadanie.
Ja nie mam prawa się odezwać.
Sami widzicie.
Zamknij mordę.
O, dziękuję.
No. Ja nie mam prawa się odezwać się.